Nazywam się Andrzej Matyja. Jestem profesorem chirurgii onkologicznej, kierownikiem drugiej katedry chirurgii ogólnej Uniwersytetu Jagiellońskiego Collegium Medicum oraz prezesem Naczelnej Izby Lekarskiej. Kraków jest jeden, wyjątkowy i niepowtarzalny. Gdyby nie Rzym, to Kraków byłby Rzymem. To miejsce, gdzie przeszłość i historia dodaje nam sił. To miasto, którego nie da się nie kochać. To tutaj złote nuty spadają na rynek, a na Brackiej ciągle pada deszcz. To tutaj mocniej bije serce, chociaż powietrze nieszczególne, jak pisze Andrzej Sikorowski. To miasto z nastrojem spokoju, zadumy. Tutaj wolniej płynie czas. To miasto legenda, to miasto z duszą, to moje miasto. To kolebka polskiej chirurgii, jest nią przesycony. Nawet na moim ukochanym rynku znajdziesz godło cyrulików i balwierzy. Całe życie studenckie i dorosłe wiążę z ulicą Kopernika. To tutaj, przy Kopernika czterdzieści, na Białej Chirurgii, kształciłem się, a następnie niosłem pomoc potrzebującym. Jestem w grupie niewielu lekarzy, którzy poznali całość krakowskiej chirurgii. Przeniosłem się na Kopernika dwadzieścia jeden, gdzie od dwóch lat jestem w szeregach Czerwonej Chirurgii, kierując zespołem drugiej katedry chirurgii ogólnej. Oba te budynki to ogrom historii polskiej chirurgii. Różnią się nie tylko kolorem. Pracując po dwóch stronach ulicy Kopernika, mogę powiedzieć, że jestem spełnionym chirurgiem onkologiem. Dopiero teraz dostrzegam, że wieloletnie spory między tymi dwoma budynkami można było załagodzić. Jestem przykładem, że możliwe jest wszystko. I taki jest Kraków, który swoją różnorodnością łączy, a nie dzieli. Kraków, dawna stolica Polski. Kraków, historia polskiej chirurgii. Kraków jest biało-czerwony, tak jak te dwa gmachy chirurgii. Mogę powiedzieć, że to barwy mojego zawodu, barwy niezwyciężonej w moim sercu Cracovii. Nazywam się Andrzej Matyja. Jestem chirurgiem onkologiem. Jestem biało-czerwony. Jestem Kraków.